Galeria D.A.S powstała w 2016 roku. Specjalizujemy się w wysokiej klasy szeroko pojętym rzemiośle artystycznym. Zajmujemy się sztuką z różnych okresów historycznych, od sztuki dawnej po design XX wieku. Wspólnym mianownikiem jest zawsze jakość. To dla nas bardzo ważne, by zdobywać dla Państwa najlepszej klasy przedmioty, które wzbogacą Państwa kolekcję i będą dobrą inwestycją na przyszłość. Dlatego starannie selekcjonujemy obiekty do naszej galerii. Jako członek Stowarzyszenia Antykwariuszy i Marszandów Polskich oraz Międzynarodowej Unii Antykwarycznej dbamy o wysokie standardy. Ważne miejsce w naszej ofercie zajmuje polski design XX wieku, zarówno ten w stylu Art Deco z okresu II RP, jak również wspaniałe, kolorowe, abstrakcyjne powojenne wzornictwo, które ubarwiało ponure czasy PRL-u, a obecnie odkrywane jest na nowo przez szerokie grono kolekcjonerów i pasjonatów. W ofercie galerii znajduje się bogaty wybór porcelany, ceramiki, sreber, szkła, rzeźby oraz tkaniny artystycznej, szczególnie polskich kilimów. Oczywiście nie brakuje polskiego malarstwa i grafiki. Nasz salon mieści się przy głównym deptaku Kielc przy ulicy Sienkiewicza 34. Prowadzimy również sklep internetowy pod adresem www.galeriadas.pl. Prezentujemy w nim pełną ofertę galerii, zapewniając Państwu komfortowe, szybkie i bezpieczne zakupy. Wysyłamy obiekty na cały świat. Do każdego zakupionego przedmiotu otrzymają Państwo specjalny certyfikat autentyczności. Zapraszamy Państwa serdecznie do odwiedzin naszej galerii w Kielcach oraz do zapoznania się z ofertą na stronie. Pozdrawiam serdecznie, Karol Pawlak.